Nawyki to te rzeczy, które mogą sprawić, że twoja przyszłość będzie najlepszą, jaka może być, albo może też sprawić, że będzie ona najgorszym okresem twojego życia. Pozwól mi, że pokażę ci, jak możesz zagwarantować sobie pierwszy scenariusz. Budzisz się i od razu przypomina ci się obietnica, którą wypowiedziałeś sobie prosto w twarz wczoraj przed lustrem. Powiedziałeś sobie, że kompletnie zmieniasz swoje życie, że kompletnie rzucasz wszystkie złe nawyki i zaczynasz chodzić na siłownię, biegać i staniesz się kimś, kogo świat nie pozna. Ale tak leżysz w łóżku i myślisz sobie, że przecież wczoraj żartowałeś i że nie mówiłeś tego tak wcale na poważnie. A na koniec swojego dnia czujesz się, jakbyś zmarnował kolejny dzień swojego życia. Kiedy jest ktoś, kto na pewno tego nie zrobił. Nie słyszałeś nic od niego przez dłuższą chwilę. To tak jakby kompletnie zniknął i zaczął swoje nowe życie. W jakiś dziwny sposób kompletnie przestał robić złe nawyki tak z dnia na dzień. Przestał oglądać filmy dla dorosłych, przestał oglądać TikToka, przestał oglądać wszystkie social media i zaczął skupiać się na sobie. Spędza każdy dzień swojego życia doskonaląc swoje umiejętności i stawając się coraz lepszym i lepszym. Zastanawiasz się, jak to jest możliwe, że on tak kompletnie zmienił swoje życie w tak bardzo krótkim okresie czasu. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Ja nigdy nie byłem taki, jaki jestem dzisiaj. Miałem multum złych nawyków, które robiłem każdego dnia. Było to jedzenie śmieciowego jedzenia, granie w gry, oglądanie filmów dla dorosłych i jeszcze wiele innych rzeczy. Nie byłem w stanie się ich pozbyć przez bardzo długi czas, przez co moje życie przez bardzo długi czas było też kompletnie nie do zniesienia. Zawsze mówiłem sobie, że jutro z tym koniec, że jutro już nie robię żadnych złych nawyków, kończę z graniem i z tym wszystkim, ale jak zwykle nie udawało się. Ale w pewnym momencie coś kliknęło w moim życiu i postanowiłem kompletnie się odmienić. Postanowiłem przestać robić wszystkie złe nawyki, postanowiłem przestać oglądać filmy dla dorosłych, postanowiłem przestać jeść śmieciowe jedzenie, postanowiłem przestać grać w gry i do dnia dzisiejszego udaje mi się bez tych nawyków żyć. Jak to zrobiłem? Pozwól mi, że teraz ci pokażę. Więc zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle robimy złe nawyki, bo myślę, że rozumienie tego pozwala nam o wiele, wiele więcej tutaj osiągnąć, bo jeśli rozumiesz to, jak działają złe nawyki, jesteś w stanie to później dostosować do tego tak właściwie jak chcesz, nie? Bo jeśli na przykład jakaś metoda później przestanie działać, to zawsze możesz wypróbować czegoś innego z tego powodu, że faktycznie rozumiesz, jak to działa. W naszych mózgach jest takie coś jak dopamina, to jest taki neuroprzekaźnik, który odpowiada za szukanie przyjemności. Czyli na przykład powiedzmy, gdy wchodzisz pod gorący prysznic, wtedy dopamina jest wypuszczana. Zawsze chodzi o tą dopaminę. To dopamina nas kontroluje i ważne jest to, żebyśmy my byli w stanie kontrolować dopaminę. Co się dzieje, to nasz mózg szuka dopaminy, nie? I tak właściwie wszystko, o czym są złe nawyki, to po prostu szukaniem tej dopaminy. Pewnie czułeś ten taki pociąg do na przykład, nie wiem, jedzenia śmieciowego jedzenia albo do jakiegokolwiek złego nawyku. To jest właśnie dopamina. Gdy ona idzie w dół, to jesteśmy w takim stanie bólu, no bo nie, fi- <laughs> nie fizycznego, ale takiego bólu psychicznego, że nie mamy czegoś, czego chcemy. I pewnie miałeś tak, że na przykład obudziłeś się pewnego dnia i myślałeś dość z tym, koniec z tym i zacząłeś biegać, ćwiczyć, zacząłeś robić wszystko i następnego dnia już myślisz sobie, nie, mam dość, już tego nie robię. To jest właśnie dopamina. Twoja linia dopaminy spadła poniżej tej takiej linii bazowej i co się stało, to czułeś taką potrzebę po prostu robienia czegoś, nie? Czułeś po prostu taką potrzebę, że to już jest koniec, już nie jestem tą osobą, nie? Już kompletnie zmieniam swoje życie. I właśnie co się dzieje, gdy tak potrzebujemy tego złego nawyku, czyli na przykład jedzenia śmieciowego jedzenia, czy czegokolwiek innego, to nasza dopamina spada trochę w dół pod linię bazową i co się dzieje, to zaczynamy nagle tego pragnąć, zaczynamy nagle chcieć tego, nie? Twój mózg nie szuka samego tego nałogu, bo to by było w sumie niemożliwe, tylko szuka tej dopaminy, szuka tego, tej takiej przyjemności, którą dostajesz z tego złego nawyku. Więc drugą rzeczą jest to, żebyś zmienił swoje przekonania. Więc aktualnie najprawdopodobniej twoje przekonania są trochę popsute. I moje też. Ja szczerze powiem, że wczoraj się tego dowiedziałem, albo nawet dzisiaj, bo chcę zacząć robić coaching, chcę pomagać ludziom wyjść ze złych nawyków, ale mam taki problem, że mam to przekonanie, że wychodzenie ze złych nawyków jest trudne, przez co zawsze będę działał na podstawie tego przekonania. Wyobraź sobie, że ja będę próbował wyjść ze złego nawyku, to co się dzieje, to ja myślę sobie, że o, ale to jest trudne, ale nie powinieneś tego robić i tak dalej. I mam takie myśli. Właśnie to jest z powodu tego jednego przekonania, które mam, z tego powodu, że kilka lat wcześniej próbowałem wyjść na przykład z oglądania filmów dla dorosłych czy czego innego i się nie udało. Więc nasze przekonania są tworzone poprzez doświadczenia. Czyli jeśli miałeś jakieś dobre doświadczenie z czymś, czyli na przykład powiedzmy udało ci się wyjść łatwo ze złego nawyku, to zgadnij, jakie będziesz miał przekonanie. No, że wychodzenie ze złych nawyków jest proste, że po prostu jest łatwe, że no tak właściwie wychodzisz i tyle, nie? Nie ma z tym żadnego problemu. Ale to też nie znaczy, że nie możesz ich zmienić. A to prowadzi nas do trzeciej części tego odcinka, czyli zmienienie swojej osobowości. Więc, więc wypisz sobie kilka przekonań, które faktycznie tak wierzysz, że są prawdą, czyli na przykład wychodzenie ze złych nawyków jest trudne. Wszystkie takie przekonania, które masz, które czujesz, że faktycznie masz, zapisz je. I teraz co zrób, to napisz kompletną odwrotność tych przekonań i zrób z nich takie wizualizacje. Weźmy, wychodzenie ze złych nawyków jest trudne, więc napiszesz sobie, wychodzenie ze złych nawyków jest łatwe i na koniec tego dodaj na przykład, to sprawia, że czuję się fantastycznie, to sprawia, że czuję się szczęśliwy, albo to sprawia, że czuję się bardzo szczęśliwy na przykład, nie? I po prostu wizualizujesz taki film twojego przyszłego życia, czyli jak ono będzie wyglądało. Czyli na przykład powiedzmy, wychodzenie ze złych nawyków jest proste. Wyobrażasz sobie, że masz tylko dobre nawyki, że dziennie biegasz, robisz cardio i tak dalej, widzisz na przykład, nie wiem, jakieś batony czy coś i mówisz im nie, że nie będziesz tego jadł. I na koniec jeszcze poczuj to, to uczucie, to jest też bardzo ważne. Czyli na przykład napisz sobie, czuję się szczęśliwy, czuję się super szczęśliwy i tak dalej. I po prostu zwizualizuj to i wyobraź sobie to uczucie i zacznij się tak czuć. I co to zrobi, to właśnie zmieni to twoje przekonanie. To kompletnie tak zreinwentuje to, to wszystko w tobie. I wizualizuj to każdego dnia i gwarantuję ci, że po kilku dniach czy nawet tygodniach zauważysz ogromną różnicę w sobie i w twoich przekonaniach, bo po prostu w ten sposób to działa. Jeśli spodobał ci się ten film, to na pewno spodoba ci się też ten. A tak swoją drogą to jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to możesz kliknąć tam w pierwszy link na dole. I pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.